Dzień dobry, witam wszystkich oglądających na YouTubie, jak i obecnie czatujących na Twitchu. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, temat jest taki, że zapowiadałem wam, że przez święta sobie odświeżymy Bloodborne'a i z uwagi właśnie na tą chwilę przygotowałem dla was specjalny materiał, który sobie obejrzymy. I jak dobrze wiecie, ja uwielbiam Souls-like'i. To chyba każdy na tym kanale już wie, ale z Bloodborne'a chciałbym w niedalekiej przyszłości zrobić challenge, żeby przechodzić Bloodborne'a codziennie raz, za każdym razem nową bronią, ponieważ broni w Bloodborne tak naprawdę nie, nie ma dużo. A teraz sobie zrobimy taki gameplay bardziej przypominający, jak to kiedyś było. Oczywiście, jeżeli też będziecie chcieli, to sobie zrobimy guided playthroughsa, ale zaczynamy. Anatomia Plagi, Bloodborne jeden. Będziemy mieli chyba dziesięć filmów do obejrzenia? Chyba tak, więc lecimy, słuchajcie, z pierwszym. Let's go.
Bloodborne to wielowarstwowa wiktoriańska opowieść grozy. Historia gry może być rozumiana w sposób dosłowny, poprzez analizę dialogów, przedmiotów, krótkich przerywników filmowych oraz dzięki spostrzegawczości łowcy. Jednak próba
Speedrun z przerywania. Nie ma lepszego sposobu narracji w grach komputerowych niż ten, który został przedstawiony w Souls-like'ach. Nie ma nic lepszego dla gracza niż przygoda w odkrywanie fabuły samemu. Gardzę zabiegiem narracyjnym, który podaje użytkownikowi wszystko na otwartej dłoni i nie poddaje niczego interpretacji. Uwielbiam otwarte zakończenia, uwielbiam filozoficzne, wielowątkowe powieści i uwielbiam nieoczywiście przedstawione fabuły, które są jedynie zbiorem małych puzli układających się w pełen obraz, który nieraz potrafi być odpowiednio zakrzywiony, by wybić nas z tak zwanego pantałyku.
zrozumienia wydarzeń nie jest w pełni możliwa. Wszystko to za sprawą wielkich. Człowiek jest istotą, której percepcja i postrzeganie rzeczywistości jest ograniczone. Nie jest w stanie dostrzec przedwiecznych za fasadą iluzji świata. Głód wiedzy, czy inaczej wglądu, towarzyszył ludzkości od zarania dziejów. W świecie Bloodborne poznajemy dwie najważniejsze z punktu fabularnego postaci – Willema i Lorenza.
Oj, tak, uczeń i mistrz.
Chęć transcendencji ludzkości przyświecała mistrzowi i uczniowi Akademii w Byrgenwerth. Odkrycia, jakich dokonano w grobowcach starożytnej cywilizacji ptumeryjskiej,
Our eyes are yet to open.
zapoczątkowały wydarzenia gry. W podziemiach miasta Yharnam odnaleziono starą krew, pochodzącą od bytów wyższych, która miała silne właściwości lecznicze i ewolucyjne.
Napisy wam dam, co? Nie ma.
Rektor obawiał się odnalezionego artefaktu. Uważał, że ludzkość do transcendencji potrzebuje więcej oczu. W opozycji do tego stanowiska stał Lorenz,
Tak! Bo oczy były uznawane za możliwość wglądu, za insight. Więc Willem, jak chory psychicznie, gromadził jak najwięcej oczu, bo liczył, że w pewnym momencie zdobędzie ich odpowiednią ilość, która da mu możliwość wejrzenia we wszystko.
który w przeciwieństwie do swojego mistrza w starej krwi upatrywał szansę na wyniesienie człowieka na wyższy poziom ewolucji. Lorenz ostatecznie odszedł z Byrgenwerth i założył Kościół Uzdrowienia w pobliskim mieście Yharnam. Wykorzystywał właściwości starej krwi w procesie leczenia chorób i dolegliwości zwanym posługą krwi. Kuracja polegała na transfuzji lub upuszczaniu krwi pacjenta. Yharnam nawiedziła plaga bestii, które atakowały nieświadomych mieszkańców miasta. Tajemnicza zaraza została wywołana w wyniku leczenia krwią, którą rozpowszechniał Kościół Uzdrowienia. Mieszkańcy poddani zabiegowi przetoczenia krwi zamieniali się w przerażające istoty.
Oj, tak.
Jarnamczycy coraz częściej tracili kontrolę nad przemianą w bestie. Kościół Uzdrowienia, aby zwalczyć plagę, powołał kuźnię tropicieli, na czele której stanął German, pierwszy tropiciel.
Umbasa!
Pod osłoną nocy on i jego podwładni polowali na bestie czające się w zakamarkach miasta. Jeszcze zanim wybuchła plaga,
Czy jest jakieś połączenie między Bloodborne'em i Dark Soulsem? Jest jedna teoria, która je łączy. Jest związana z umiejętnością w Dark Soulsach malowania obrazów przedstawiających inne światy i wnikania do nich. Tak jak wchodziliśmy do malowanego świata Ariandel. I jest jeden obraz w Dark Soulsie trzy, który bardzo mocno przypomina Yharnam albo Yaragul, którąś z tych, e, którąś z, z tych osad, ale to jest taka bardzo mocno fanowska teoria. Teoretycznie sposób, w jaki działa krew i sposób, w jaki działają dusze w Dark Soulsach jest praktycznie identyczny według wytłumaczenia lorowego jednego i drugiego. I można byłoby sądzić, że po prostu krew działa tak dlatego, że jest nasiąknięta duszą, a dusza no po prostu jest tym elementem, który wszystko spaja. Więc jest bardzo dużo lorowych połączeń i działa to w podobny sposób, ale no to nadal to są tylko nasze fanowskie teorie.
German współpracował z Akademią Byrgenwerth oraz Lady Marią, jedną z pierwszych tropicieli kuźni.
Lady Maria wywodziła się z arystokratycznej rodziny zamieszkującej zamek Cainhurst i była daleką krewną królowej Annalise. Była również uczennicą Germana. To właśnie ta dwójka brała udział w ekspedycji do wioski rybackiej nieopodal Yharnam.
Mhm.
Na plaży u podnóża wioski morze wyrzuciło na brzeg ciało wielkiej zwanej Kos lub jak zwali ją niektórzy Kozm. Przyczyna jej śmierci
<laughs> Kos. Some say Cosme.
nie jest znana. W jej łonie znajdował się nadal rozwijający się płód, a z jej ciała wypełzły pasożyty infekujące tubylców. Łowcy, którzy przybyli do wioski, dopuścili się tam grzechu pierworodnego. Najprawdopodobniej bluźnierczo naruszyli ciało Kos, poddając je sekcji zwłok. Ponadto dokonali ludobójstwa na mieszkańcach wioski, którym z chirurgiczną precyzją otwierano czaszki i wiercono w nich w celach badawczych. Oczy nieszczęśników służyły Willemowi do prowadzenia badań nad transcendencją. Lady Maria, widząc zbrodnie, których dopuścili się w tym miejscu, wyrzuciła swoją broń Rakuyo do jednej ze studni w wiosce. Jej los ostatecznie zakończył się w koszmarze tropiciela, gdzie trafili łowcy, którzy nadużywali krwi i swojej żądzy zabijania bestii. Zamknięta w innym wymiarze przypominającym wykręcone w szaleństwie Yharnam, na szczycie astralnej wieży zegarowej strzegła tajemnicy ich zbrodni. Wracając jednak do samego Yharnam, poza kuźnią tropicieli w mieście działał chór oraz szkoła Menzisa. Chór, frakcja Kościoła Uzdrowienia, która znajdowała się w górnym rewirze katedralnym, prowadziła badania nad istotą wielkich. Ich zadaniem było kontynuowanie prac nad wyniesieniem ludzkości na wyższy poziom egzystencji. Za sprawą dalszej eksploracji starożytnych grobowców udało się im odnaleźć kielich Hisz, który pozwolił na odnalezienie pozostawionego w naszym wymiarze wielkiego, Ebrietas, córy kosmosu.
O, mój ulubiony boss Ebrietta.
Chór zaczął prowadzić poszukiwania pośrednika, który umożliwiłby na kontakt z Wielkim. Uczeni bowiem nie byli w stanie porozumieć się z istotą wyższą. W tym celu prowadzono badania na dzieciach z założonego przez ich organizację sierocińca. Obiekty badań były wystawiane na działanie wody zawierającej pasożyty, przypuszczalnie z ciała kos.
Badania na dzieciach.
Te reagowały z płynem mózgowo-rdzeniowym ofiar, doprowadzając je do szaleństwa. Po wielu nieudanych próbach powstał krewniak. Byt bliski wielkim, gwiezdny emisariusz, który umożliwił nawiązanie kontaktu z Ebrietas. Głównym konkurentem chórów w próbach kontaktu z Wielkim była szkoła Menzisa. Obie organizacje infiltrowały się nawzajem. Szkoła Menzisa znajdowała się w niewidzianej wiosce Yahar'gul, graniczącej z Yharnam.
W zrujnowanych grobowcach Ptumeru uczeni z Yahar'gul odnaleźli kielich chorego Loran i dokonali niezwykłych odkryć, w tym najprawdopodobniej weszli w kontakt z amygdalą. Świadczyły o tym oznaki kultu w wiosce. Mikolarz ze szkoły Mensisa sprowadził wielkie okrucieństwo na Yahar'gul. Uczony stał się sprawcą ostatecznego upadku Jarna. To właśnie jemu udało się nawiązać kontakt z wielkim, nienarodzonym Mergo. Dziecię miało być potomkiem ptumeryjskiej królowej, którą można było zarówno spotkać w koszmarze Mensisa,
Ja tak żałuję, że jej nie ma w normalnej części gry, tylko że ona występuje w kielichach. Jaki ta gra ma piękny klimat, no.
jak i na ostatnim poziomie grobowców. Mikolarz wraz z innymi
Tak, słuchajcie, wyglądają światy w grach komputerowych w momencie, gdy bazujesz swój produkt na czymś więcej niż słupkach sprzedażowych, tylko faktycznie zajmujesz się kreacją świata.
uczonymi nawiązali kontakt dzięki jednej trzeciej pępowiny Wielkiego. Nie jest jednak dokładnie znany moment znalezienia artefaktu. Jednak biorąc pod uwagę, że uczeni z Byrgenwerth dokonali sekcji zwłok matki Kos, a Mikolarz posiadał wiedzę na temat kosm, można założyć, że jedna trzecia pępowiny pochodziła z ciała odnalezionego w wiosce Wielkiego. Żeby strzec swoją poczytalność i ochronić się przed doznaniem obłędu wynikającego z próby transcendencji, wszyscy uczestnicy rytuału mieli założone na głowę specjalne sześciokątne klatki. Urządzenie służyło również jako antena ułatwiająca kontakt z wielkim, nienarodzonym Mergo. Niestety w zbliżeniu z pradawną istotą wszyscy doznali martwicy mózgu, a Mikolarz został zamknięty w wymiarze nazywanym koszmarem Mensisa. Płacz dziecięcia Mergo zwabiło bezimienny kosmiczny byt obecność księżyca, a nad Yahar'gul zawisł krwawy księżyc. Granice rzeczywistości zaczęły się zacierać, a Willem zdecydował się wynieść swoje myśli, wykorzystując do tego jedną trzecią pępowiny Wielkiego. Przemienił on kobietę o imieniu Ron w krewniaka Wielkiego. Jej tożsamość nie jest do końca jasna, ale przemieniona w istotę przypominającą pająka, snuła nić iluzji z dna jeziora Księżycowego.
Najgorszy boss w grze.
Ukryła przed ludzkim wzrokiem skutki rytuału Mensisa. Chroniła poczytalność ludzi, która doznałaby obłędu po ujrzeniu oblicza wielkich, którzy przedarli się do rzeczywistości.
Najlepszy opening bossa. Aaaa, jak ja lubię tą scenę.
W bliżej nieokreślonym czasie przed odprawieniem rytuału Mensisa został odizolowany dystrykt Yharnam, Stare Miasto. Mieszkańcy dzielnicy całkowicie ulegli przemianie w bestie.
Aby powstrzymać rozprzestrzeniającą się zarazę, stare Yharnam zostało spalone przez tropicieli beczek z prochem. Nieudolność kuźni tropicieli sprawiła, że organizacja została rozwiązana. Kościół Uzdrowienia powołał do życia łowców Kościoła Uzdrowienia, na czele których stanął Ludwik. W szeregi nowo powołanego oddziału rekrutowano nawet niewyszkolonych mieszkańców Yharnam. Dowódca łowców dzierżył w swych dłoniach miecz blasku księżyca, oręż, który skrywał tajemnicę kosmosu. Miecz zamieszkiwały istoty spoza naszego wymiaru, które tropiciel uważał za swoich przewodników. Metody Ludwika były radykalne i bezwzględne. Unicestwiał każdy zalążek plagi, a nawet był w stanie zabijać za podejrzenie zarazy. Terror, jaki siał, był doskonale zobrazowany w koszmarze tropiciela w postaci długiej rzeki krwi płynącej z ciał jego ofiar. Jego głód krwi i wpływ miecza doprowadziły go do przemiany w najupiorniejszą z bestii.
Ten, ten boss ma tak niesamowity design.
Pół konia, pół człowieka.
No kurwa.
Zamknięty w koszmarze tropiciela Ludwik strzegł
Tak pół koń, pół człowiek to taki chyba centaur bardziej, nie? Tutaj... <laughs> Tutaj chyba z czymś innym mamy do czynienia.
wejścia do sali badań w astralnej wieży zegarowej. Miejsca, w którym przeprowadzane były eksperymenty na ludziach z użyciem płynu rdzeniowo-mózgowego zarządzanym przez Lady Marię. W koszmarze tropiciela znajdował się również Lorenz. Nie wiadomo dokładnie, w jakich okolicznościach tam trafił, jednak faktem jest, że jego organizacja dokonała jeszcze jednego przerażającego czynu. W opozycji do Kościoła Uzdrowienia stał zamek Cainhurst. Zamieszkująca go arystokratyczna rodzina Lady Marii z pomocą szpiega przemyciła na teren zamku starą krew.
Pa, jaki klimat na tych obrazach. Aaaa.
Zamiast transfuzji krwi, rycerze z Cainhurst praktykowali picie krwi z nadgarstka swojej królowej. Dzięki tej praktyce zyskiwali nadzwyczajne moce, dzięki którym mogli zatapiać swój oręż we własnej krwi, ciele, powodując, że ich ataki stawały się jeszcze bardziej zabójcze. Kościół Uzdrowienia oskarżył arystokratów z Cainhurst o zażywanie spaczonej krwi i nadali im przydomek podłokrwiści. Kościół wysłał na zamek oddział egzekutorów prowadzonych przez Logariusa, których jedynym celem było wybicie wszystkich członków rodziny szlacheckiej. W brutalny
Ja muszę grę kiedyś przejść tym Logarius Wheelem. Oj, to jest tak fajnie wyglądająca broń. W D S jeden mnie mocno kusiło, bo jest przecież ten szkielet to takie koło yy, jako tarcza i tym też można zadawać obrażenia, ale w Bloodborne to jest przeniesione na swoją własną broń i to jeszcze tak można fajnie założyć na plecy i rozpędzać.
sposób wymordowali cały ród, oszczędzając jedynie służbę zamku.
Rzeź przetrwała jedynie królowa Analis, która okazała się być nieśmiertelna. Lubowała się w specyficznym rodzaju krwi, krwi łowców. Dzięki jej użytkowaniu miała donosić ciąży i urodzić dziecię krwi, wielkiego. Jednak za sprawą Logariusa została zamknięta w sali tronowej. Logarius, nazywany później męczennikiem, dzięki koronie iluzji ukrył miejsce pobytu królowej podłokrwistych i strzegł wejścia do królewskiej komnaty. W całym tym obłędzie Gehrman z zapomnianej już kuźni tropicieli został uwięziony w wymiarze alternatywnym, w śnie tropiciela. Fantasmagoria ze snu tropiciela odzwierciedlała kuźnię tropicieli za czasów jej chwały. Przyczyną jego niedoli był najprawdopodobniej fakt przywołania obecności księżyca przez Lorenza i jego wspólników, do których niewątpliwie należał Gehrman. Nie jest znany dokładny moment kontaktu z obecnością księżyca, ale możliwym jest powiązanie go z faktem, że w trakcie upadku starego Yharnam widziany był krwawy księżyc zawieszony nisko nad miastem. Czas mijał, a pierwszy tropiciel z powodu samotności stworzył lalkę na podobieństwo Lady Marii, którą wykorzystywał do zaspokajania swoich ukrytych pragnień. Z czasem do snu zaczęli przybywać łowcy, a Gehrman wyczekiwał na tego, który uwolni go od snu, zwalczając plagę bestii. Świadczyły o tym jego prośby do Lorenza i Willema o zakończenie
Wiecie, że generalnie ta scenka jest zrobiona w pełni silnikowo. Z uwagi na co istnieje w Bloodborne Challenge, że i ona się pojawia w momencie, gdy wejdzie się pierwszy raz w interakcję z lampą, bądź w momencie, w którym pierwszy raz się w grze umrze. No i to jest hub cały, gdzie masz wszystkie teleporty, możliwość kupowania potek, możliwość ulepszania broni, możliwość levelowania. I z uwagi na to, że to jest silnikowo zrobione, a po zabiciu Mergo jest podpalony ten cały hub, to jest challenge w grze, żeby przejść całą grę w taki sposób, żeby tą pierwszą scenkę mieć zrobioną z podpaleniem. A to wymaga od gracza, słuchajcie, <laughs> przejścia całej gry bez możliwości kupowania potek, czyli musisz lecieć tylko na tych potach, które znajdziesz w trakcie gry. Musisz przejść całą grę bez umarcia i teraz uwaga najlepsze, bez levelowania oraz levelowania broni. <laughs> Więc to jest deathless, no leveling, no weapon upgrade i no buying items.
tego wiecznego snu wypowiadane przez niego w trakcie śnienia. W końcu kierowanemu przez pierwszego tropiciela, bezimiennemu łowcy udało się zgładzić wszystkie koszmary, uwolnić wszystkich śniących od niedoli i ostatecznie stać się wielkim.
Będziemy to robić, widzowie.
<laughs> Chcielibyście taki challenge?
Tak oto przedstawia się historia gry Bloodborne.
<laughs>
Niewątpliwym jest fakt, że motywami gotyckiego horroru jest śnienie, podświadomość, szaleństwo, przedwieczni, medycyna i macierzyństwo. Łowcy na poziomie odmiennych stanów świadomości podróżują między wielopoziomowymi snami i koszmarami. Fabuła jest mocno enigmatyczna i nie ma jednoznacznej formy interpretacji. Bloodborne czerpie garściami z prozy Lovecrafta, medycyny, instytucji, wydarzeń i postaci historycznej. W następnych odcinkach przybliżę możliwe i faktyczne inspiracje, z których czerpał From Software. Seria ta powstaje z miłości do Bloodborne'a i jest próbą skompletowania w formie pewnego rodzaju kompendium informacji o fabule i jej inspiracji. Do zobaczenia przy kolejnym odcinku.
A, będziemy widzowie oglądać, co? Przed każdym gameplayem z Bloodborne'ika sobie musimy jeden obczaić. A to był wstępniak taki. To był całkowity wstępniak dopiero. A ja się tu już tu dowiedziałem, nie? Nowych rzeczy, o których totalnie nie miałem pojęcia. O kurwa, ale dzisiaj będzie Bloodborne, chłopie, pykany.